Ja. Hala.
Romuald Rubinowicz.
Może nie aż taki gruby, to taki gruby niepotrzebny. Może ten cieńszy, dobra. No co się stało? Gdzie? A jest tu, jest, jest. Jest, schował się pod kołkami. Coś tu kołek zjadło, prawda? Coś tu go zjadło, ale tu go zjadło. Kosili kukurydzę tutaj i po prostu go wyłamali, bo niemożliwości, żeby taki kołek tak szybko zgnił. On był tu wstawiony dosłownie rok temu. Po prostu wyłamali go maszyną. Sieczkarnią albo ciągnikiem, no cóż. Te pole, ten dziki staw i za tym polem jest dwa hektary. Te dwa hektary jest takim, takim kwadratem, później granica leci aż, do, aż pod knipy. Tam jest taka wysoka miedza. Także no jest tych hektarów tu trochę jest. Rozbrajam. Trzeba odłączyć drut od tego wyłamanego kołka z tego izolatora. Był dobry izolator elektryczny i jest, no ale po prostu wyłamali kołek. Bo to był kołek mocny, dębowy. Przecież nie jest zgnity, dzwoni, no ale cóż, jak pchnął sieczkarnią albo, albo ciągnikiem się nie wyrobił, no to wyłamał. Trzeba to rozbroić. Tu było przejście cienkim drutem tam na, na tamtą stronę. Leciało przy tym, przy tym bagienku. No. Kawałek opału i izolator. Izolator. A izolator się wykręci, czasem jeszcze gdzieś na gruby kołek się przyda. Ten też jest nadłamany, no cóż, nic z niego. Ten można izolator od razu zabrać, a to jest tylko kawałek opału. Nic więcej. No tu może da się wbić, bo to wygląda na to, że tu jest teren przy piachu, przy piaszczysty.
Może bliżej nawet. E, tam jeden był, dobra, no to tu. To tu, bo tam jest niżej. To trzeba tutaj się bić. To trzeba się bić tutaj. Ach. No, tu piaszczyste jest teren. Tu idzie się wbić, bo na twardej ziemi to bym się absolutnie nie wbił. No i tu może od stawu jest trochę wilgoci. Od tego bagienka. To pójdziemy po grubszy kołek. Tu się da grubszy kołek. To zabierzemy. Kurde, sucho, młot poleżał na przyczepie, się rozsechł. No nic. Dość. Niepotrzebna bateria, prawda? Niepotrzebna bateria, do niczego. Stare urządzenie, ale takie niezawodne. I troszeczkę trzeba się przyłożyć. Hmm. Bo sęczysko twarde. I tu mi urwali drucinę. Jak to jeden dziadek mówił, drucinę urwali. Z izolatora. Po prostu pyk. I poszło. Trzeba skrzętnie zbierać ścinki drutu i kawałeczki, żeby krowa nie zjadła, bo to jest dla bydła bardzo niebezpieczne. Taki kawałeczek drutu, jakby krowa zjadła z trawą, to jest dla niej niebezpieczne. Trzeba go zabrać po prostu do, do pudełka, a później do złomu. Zobaczymy, dokąd on sięgnie. Uważa pan, bo będzie panu na głowie, jak ja go naciągnę. Ja zobaczę, co się da zrobić tutaj.
Dobrze, tu dowiążę kawał drutu, nawet podwójnego, już tu nie będę go owijał dookoła słupka, dlatego że musiałbym jeszcze kręcić jeden izolator, żeby nie było przebicia prądu. Ja go sobie rozprostuję. Dobra, poszło. Dobra, tu go dowiążemy. O, jak mi się ładnie zaciągnął na kombinerkach. Ta izolacja. Dobra, tu go dowiążemy. Tu gdzieś był. Nie, ten kawałek się nie nada. To jest kiepski drut, trzeba ze szpulki wziąć, bo po prostu on tu jest powiązany, poplątany. To dobry izolator od naciągu elektrycznego, taki gdzieś tam ze złomowiska, ale dobry, bo go się zakłada na łańcuszku z hakiem i można po prostu się posłużyć szybko. Cyk na kołek i już jest. Dobra, tu dowiążemy na pętelkę. Tak. Nie musi być aż, aż tak mocno naciągnięty, ale ucieka mi ten. To to nie na okrągłym po prostu. No dobra. Teraz tego podciągnę. Jak nie strzeli. No, podciągnęło się. Oczywiście. Dobra. Dobra jest. Tu teren piaszczysty, to idzie się wbić, bo gdzie glinę, to, to trzeba by było szpadlem rwać.
Dość. Dość, proszę pana. Kurczę. Akurat trafi nawiązanym. No niech to licho, no nic. Troszkę bokiem, dobra. Tak podejdzie. Trochę bokiem może być. Trzeba sprawdzić, czy który nie złamany. Hmm. Tu trzeba wymienić, bo ten to jest, proszę pana, trzy ćwierci od śmierci. A widzi pan, <laughs> wygnity. Dobrze powiedziałem? Trzy ćwierci od śmierci. Dobra, tego wstawimy. Tam może jednego, to dwa tu się przyniesie i będzie tutaj sprawa ogarnięta. Tam koło stawu trochę trzeba będzie poprawić. Dobra. Sprawdza się tak jak szłem, który stoi, to stoi, no nie? A który jest podejrzany, czy zgnity, czy złamany, czy po prostu tak jak tamten, że wyjąłem, pchnąłem ręką i poleciał, no to wymienić. Jak się zrobi nowe ogrodzenie całkiem, no to stoi parę, jakby wszystkie słupki dał nowe, to stoi ładnych parę lat. No ale wchodzi takie coś. Przyjdzie łoś, złamie, czy sąsiad pojedzie gdzieś tam, czy ktoś pracując na polu zachowa się ciągnikiem nieostrożnie, no i gdzieś tam pojedzie ciut pół metra za daleko i wywali słupek. No różnie bywa, no nie? Bo raczej no, najczęstsza przyczyna to, to po prostu łoś, bo sarna to raczej przeskakuje górą. A łoś jest ciężki, jak, jak idzie, to idzie jak czołg. Trzeba zabrać wszystko ekwipunek na plecy, żeby nie było pustego przebiegu. Prawda? Dobra, poszliśmy.
Damy tutaj ten, ten jest trochę grubszy, bo tu była dziura po starym kołku, tym co wygnił. Dobra. Pff, ale tak nie wolno, panie. Dobra, utwardził, utwierdził się. Można wiercić. Ja to na wysokość tak kieszeni wiercę izolator, tak. No, zaschnięty świerk twardy. Dobra. Dobra. Tu wszystko. Zostało tam koło stawu. Tu też coś go wyłamało. No, raczej wygląda, że przegnity. Chociaż to wy wygląda złamanie na nie stare, prawda? Tu jest drut zerwany. Trzeba po prostu odwinąć kawałek drutu, dowiązać. Nie jest żmudne, nie, to, to, to. Są gorsze prace. A najgorsza praca to nie mieć co robić. Najgorsza praca. Tu jeszcze jest cień, słońce nie pali, prawda? Tylko trochę te, trochę te owady nieznośne, no bo tu jest bagienko. Tu jest bagienko. Jakiś wniosek wypełniać, nie lubię tego, nie cierpię. Wolę być w warsztacie, w polu, w lesie. Pisanie tych papierów to... Ten gumy kawałek się przyda, tylko to nie z tego kołka, tylko z innego. Bo tu była inna guma, krótsza była, tu była jako krótszy izolator, a tu ta, to była na przyczepie. Przyda się ten kawałek gumy, oczywiście. Tak, taka guma, dobra, bo ona izoluje po prostu. Ona izoluje. Wąż od dojarki. Tym mleko leciało. No tylko, że wiadomo, o, o tam kurz, deszcz, warunki, ale jeszcze nie jest twardy jak rzemień, bo jak już bardzo dużo lat wisi, to się zrobi od warunku atmosferycznych, zrobi się tak twardy jak blacha. A on jeszcze jest dość elastyczny, no nie? Tym wężem leciało mleko z kubków udojowych do bańki.
Wąż od dojarki. Bo nie każda guma się nadaje. Na przykład były takie węże na ładowaczach hydraulicznych. Niby guma, ale co miała za skład, że na przykład jako izolator miała przebić? Nie nadawała się. Nie wiedziałem tego, zrobiłem rączkę do pastucha. No i jako oczywiście na tej rączce jako izolator to była ta guma. Otwierać pastucha, a mnie prąd kopie. Eee, ta guma ma przebicie, proszę pana. I wtedy sobie zapamiętałem, że po prostu nie używać tego. Tu jest gdzieś ten cienki drut, żeby go nie, nie posiać w trawie. Kurde. On tu gdzieś jest. Cholera. Aha, jest. Nic nie ginie, jest. Dobra. No i wystarczy zarzucić to, prąd pójdzie. W porządku. Tu jest. Teraz zabieramy te druty. Tak, bo wlezie w drut i będzie przebicie. A to szybko rośnie. To szybko rośnie. Trzeba chociaż z grubsza przyciąć. Później krowy pójdą, to też obeżrą, co im smakuje, no nie? O, tu jest głóg na przykład, to cholerstwo kolące. To jest cholerstwo kolące. Jak sprężyna. Dość. Tu wbiłbym więcej, ale tu po prostu ten kołek tu jest za krótki. O, ten to jest aż zabójczo długi, no ale dobra tam. A tu jest twardo. Tam szło, jak wbiłbym ten kołek po samą ziemię. A nic, trochę go podbić i będzie stał. Nie ma jak się zamachnąć.
A efektu nie ma, bo nie mam. On za wysoki jest, po prostu nie wziąłem z sobą piły, no i od. Jakiś sił, glina, jak to mówią rolnicy, mozaika. Mozaika gleby. Tu starczy, tyle starczy. Jedziemy. Chłopaczyna w szkole podstawowej byłem i takie wiertarki były podobne. Antoś złapał taką wiertarkę właśnie i w podłodze wierci, a w podłodze był sęk, wierci dziura, a wiertełko cienkie. I wierci, wierci, wiertełko, trach! A on nauczyciel stał z tyłu i liniałem szt, po łapie. <laughs> Czegoś nie złamał wiertło. Chłopak nie popatrzył, że tam jest sęk w desce, tylko wie pan, dorwał się do wiertarki i wierci jeszcze tak mówi, iu, iu. No jeszcze raz można przekręcić, będzie mocniej. Dobra. Trach. Siedzi drut na miejscu, siedzi. No cóż, to będzie potrzebne tamto, nie ma co tego zabierać. Tylko to, to, kołek pójdzie tam. Tego trzeba będzie naprostować, ale to nie dziś. Taki podkład był zakopany. Czego on się położył, nie wiem. Taki słup. O, tu, tu właśnie efekty są sarenki, o proszę pana. Albo łoś szedł, no i cóż. Za ciasno mu było, nie zmieścił się w bramie, szedł na skróty, żeby ten drut nie leżał, bo ja i tak tu prądu nie będzie, ale bo to akurat w tej chwili tu może być, ta ściana może być bez prądu. Tu jest źle też, tu jest źle, kurczę, wszystko leży. Jak będzie drut w powietrzu, to krowy nie pójdą przez niego, bo one mają respekt do pastucha po prostu. Wbić kołek obok i już. Tu było skoszone pierwsze siano. Widzi pan, gdzie niegdzie są kubki koniczyny, no nie? To jest, to, to, to jest koniczyna. I żeby deszcz padał, normalnie to by była świetna. Zobaczy pan, to jest koniczyna. Są tu kubki tej koniczyny, o, czerwonej. No to jest dla bydła wartościowe. Tylko wie pan, susza robi swoje. Przecież zebrane pierwsze siano, to do tej pory to powinien być drugi pokos, a tu co jest? Trochę.
Odrost słaby, po prostu sucho jest. Tu te słupki musiałem kopać. Tam zaczyna się mocna ziemia przy tej kukurydzy naszej. To te słupki raz tam na rogu, raz, dwa, trzy, to musiałem kopać i łomem dziury robić. Bo już szpadlem nie szło urwać. Taka tam jest ziemia. Tu jeszcze jest taka jeszcze w miarę, w miarę. Tu jeszcze idzie słupek wbić. Te parę krów będę chodzić, tu jest kawał. Tam jeszcze zachodzi za tego, no to wie pan. Jakiś czas się popasą. Może przyjdzie w końcu jakiś deszcz. W nocy padał troszeczkę, ale bardzo słaby. Słabiutki deszczyk to był. Co tam tam rosę zrobiło tam. Trochę tam było widać na tej ziemi trochę. Oj, mocno stoi. Dobra, tego uwiązać.